Hej, tym razem nauczymy się rzeczowników policzalnych i niepoliczalnych. Rzeczowniki policzalne są to takie rzeczy, które śmiało możemy łatwo policzyć. Widzimy, że jest to jedna całość, śmiało możemy wziąć je do ręki i policzyć. Na przykład jabłko, an apple, ziemniak, a potato, czy też sandwiches, kanapki. Śmiało możemy wyszczególnić, że jest to jedna kanapka, dwie lub więcej. Natomiast niepoliczalne rzeczowniki, z nimi jest troszeczkę bardziej skomplikowanie, natomiast jest całkiem logicznie. Musimy je gdzieś zapakować, wlać bądź gdzieś umiejscowić, po to, by można było je policzyć. Na przykład milk, mleko, water, woda, pasta, makaron, rice. Te wszystkie rzeczy trzeba gdzieś wlać bądź zapakować. Na przykład woda. Samej wody nie policzymy, water, ale gdy już wlejemy ją do butelki, wtedy już będziemy mogli ją śmiało policzyć. Możemy śmiało powiedzieć a bottle of water, two bottles of water. Jedna butelka wody, dwie butelki wody. I wtedy śmiało możemy policzyć coś, co właściwie bez pojemniczka jest niepoliczalne. Ale także wszystkie rzeczy, które trzeba gdzieś zapakować do paczki, na przykład makaron, pasta, rice, ryż. Ale także wszystkie rzeczy, które musimy pokroić. Ham, szynka, cheese, ser. Natomiast rzeczy, które są niepoliczalne, możemy policzyć, gdy dodamy do nich ich pojemniczki. Tam, gdzie będą umiejscowione. A carton of milk, karton mleka. A bar of chocolate, tabliczka czekolady. A can of cola, puszka coli. A bottle of water, butelka wody. A jar of jam, słoik dżemu. Przy rzeczownikach policzalnych i niepoliczalnych mamy też kilka gramatycznych słówek. Przede wszystkim jest to some i any. Bardzo prosta zasada, by używać some i any. Some używamy w zdaniach twierdzących, czyli tych pozytywnych, gdzie wszystko jest na tak. Any używamy w zdaniach przeczących i pytających. I've got some sandwiches. Mam kilka kanapek. Zobaczcie, jest to zdanko pozytywne i tutaj wszystko jest na tak. Some. Natomiast pozostałe dwa zdania to przeczenie i pytanko. Czyli tutaj już używamy any. I haven't got any sandwiches. Nie mam żadnych kanapek. Mamy już smutną buźkę, czyli jest to przeczenie, ale także widzimy haven't, czyli gdy zobaczymy haven't, hasn't, nie mamy czegoś, to jest to przeczenie i śmiało wstawiamy any.
W pytankach również używamy any. Have you got any sandwiches? Masz jakieś kanapki? Czyli some używamy w zdaniach twierdzących, a any w przeczących i pytających. Ale także do rzeczowników policzalnych używamy a i an. Stawiamy, gdy coś jest pojedyncze, coś jedno, jakieś jedno. A potato. Ziemniak, jakiś jeden ziemniak. I oczywiście a stawiamy, gdy coś zaczyna się na spółgłoskę. An apple, czyli jakieś jedno jabłko. An oczywiście stawiamy, gdy nasz rzeczownik zaczyna się na samogłoskę. W rzeczownikach policzalnych i niepoliczalnych mamy jeszcze coś takiego jak how much, how many, które możemy użyć w pytanku. I też jest to bardzo prosta zasada do rozróżnienia. Jak będziemy się trzymać też takiej zasady, podobnie jak przy trzecim punkcie, some i any, to jesteśmy wygrani i nie powinniśmy mieć z tym problemów. How much używamy do niepoliczalnych rzeczowników, a how many do policzalnych. How much sugar have you got? Ile cukru masz? Czyż ile masz cukru? Zobaczcie, sugar, cukier jest niepoliczalny, ponieważ trzeba gdzieś tam go umiejscowić. Nie policzymy cukru. I do tego użyliśmy how much. How many apples have you got? Zobaczcie, mamy jabłka, liczba mnoga, czyli śmiało jabłka możemy policzyć i dlatego użyliśmy how many. How many apples have you got? Ile masz jabłek? Okay. Mam nadzieję, że udało się bardziej rozjaśnić najważniejsze rzeczy związane z rzeczownikami policzalnymi i niepoliczalnymi. Thank you for watching and see you.